Witam wszystkich tu z tej strony. Dzisiaj mamy sobota. Pogoda piękna, bezchmurne niebo. Pobujamy się troszeczkę, już się właśnie pakuję, czekam na ziomka, lecimy do Chudego, tam już ekipa czeka. O, Alex jest zajebisty, kurwa, mistrz świata. Metal jak chuj. Także jak widać, pogoda zajebista, zero chmurek. Jakieś ma być chyba paręnaście stopni dzisiaj. Suzy już przyszykowane. Jako tako, z kurzu otarte. Ubieram się i dzidają. Miałem przyjechać do Chudego, Chudy przyjechał do mnie z chłopakami. Dziś sniemy sobie. Ty widziałeś moją nalepkę? Tą, co ci wysłałem? Zajebista ona jest. Kurwa, długo szłam, miesiąc czasu. Ty, miesiąc albo nawet ponad. Oto, panie i panowie, startujemy. No, w Holandii można się przemieszczać w grupach maksymalnie trzyosobowych, inaczej jest bodajże 4 bomby mandatu. Jest nas 5. Zobaczymy, czy będziemy mieli dzisiaj do czynienia z wymiarem sprawiedliwości. Nie wiem, kurwa, w razie czego to się nie znamy. Ja jadę, kurwa, po fajki do sklepu. A kto to jest? Nie znam człowieków. Piękna pogoda. Mamy jakieś, myślę, 15 stopni. Dzisiaj, jutro ma być zajebiście. Niedziela, 5 będzie chyba 21. Także będziemy dzidować. Jutro myślę więcej ludzi wyskoczy, bo część teraz w robocie.
Jest kanał, który idzie w morze, morze już ładnie stąd widać. Teraz nie mam jak się tam obrócić. Ale w tamtą mańkę gdzieś. Tam już mamy morze. Kanał wychodzi. Jest zajebiście. Nie wiem, czy to będzie odzwierciedlać to, co ja widzę. Ujęcie z kamery, ale naprawdę jest pięknie. Kontenerowiec.
Taka promenadka. Okolice Rotterdamu. Bardzo mi się tu podoba. Kudi gdzieś się tutaj kręci, ale chyba po drugiej stronie. Także nie spikniemy się, bo wypierdalamy powoli na chatę. Trzeba jeszcze trening jebnąć, kurwa, dzisiaj klatka. Ale pierwszy się wylać, bo mi jajca rozjebie. Ładny oldtimer. I jupi! Puch! Leci.